Ten, te wiersze, Mordercze ballady, to jest już przewrotny tytuł Marty Podgórnik. To jest zestaw wierszy, no niby miłosnych, ale z różnicą, bo są bardzo przewrotne, ironiczne i zabawne. I u niej humor jest ostry, nawet złowrogi czasem.
W tym tomie Marta Podgórnik buduje napięcie, ale nie proste napięcie dwutorowe między poezją kobiecą i, i sobą albo swoim spojrzeniem na świat. To napięcie jest budowane na wielu poziomach i ono przede wszystkim w taki bardzo intymny sposób, typowy dla poetyki Marty Podgórnik, zajmuje się napięciem budowanym między ja i ty.
Jest u, w rosyjskim formalizmie, potem w strukturalizmie takie określenie pamięć e, rytmiczna. I to chyba zawsze było e, u Marty, która e, świetnie robiła, robiła remake'i, powiedzmy, do Józefa Brodskiego, in, innych rozpoznawalnych tekstów. Chyba każda jej książka ma specjalne ukłony dla Leonarda Cohena, powiedzmy, a tutaj jeszcze dla Nicka Cave'a, Boba Dylana i innych mieszkańców Tower of Song, powiedzmy, tej wieży e, piosenek.
I bardzo dosłownie czasem. Na przykład wierszy pod tytułem Dom wschodzącego słońca, co można nawet śpiewać według melodii sławnej piosenki. I e, mam litość, więc nie będę śpiewała.
I już chcesz stąd iść na zawsze, i już łakniesz wypierdalać, bo nie chciałeś grać w teatrze, który każdy mijał z dala bryczką swą.
Te mordercze ballady oznaczają oczywiście rodzaj mordu dokonywanego odrobinę na, na takim tekście wysokim, ale także na samym podmiocie lirycznym. Snują bardzo pięknie, bardzo przekonująco te, ten rodzaj więzi i nici i powiązań między różnymi tekstami literatury, a także takim możliwym, popularnym odbiorem, gdzie autorce niestraszne są nawet częstochowskie rymy mątwą zwą. To jest świetna, bardzo oryginalna książka.